Spójrzmy teraz na zadanie dziesiąte. Tutaj będziemy szkicowali wykres funkcji f. I co my o tej funkcji f wiemy? Wiemy, że funkcja f przyporządkowuje każdej liczbie naturalnej, czyli tutaj mamy liczby naturalne, czyli mamy już podane te nasze x, czyli to możemy sobie wpisać tutaj. Mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej, i tak dalej. I przyporządkowuje jej resztę z dzielenia, czyli resztę z dzielenia tej liczby przez 3 powiększoną o 1. No dobra. Czyli jeżeli sobie 0 podzielimy przez 3, to otrzymamy 0, no i oczywiście także reszty 0. Czyli jeżeli naszą resztę, czyli to 0, powiększymy o 1, to otrzymamy jedynkę i to wpisujemy w miejsce y. Zobaczmy dalej. Bierzemy sobie jedynkę, dzielimy także przez 3. No to w jedynce trójka nam się mieści 0 razy, no i nam zostanie jeszcze 1 reszty. No bo oczywiście jak to możemy sprawdzić? Mnożymy tą liczbę, czyli 0 razy 3 to będzie 0 plus 1 i otrzymujemy tą liczbę wyjściową. Czyli tutaj otrzymaliśmy reszty 1, natomiast mamy tą resztę powiększyć o 1, czyli 1 plus 1 da nam 2. Teraz bierzemy sobie dwójkę. No to w dwójce trójka nam się mieści 0 razy, no i nam zostanie po prostu całe 2, to będzie cała reszta. Powiększamy ją o 1 i otrzymujemy 3. Teraz zobaczcie trójkę. Trójkę dzielimy przez 3, czyli trójka w trójce nam się mieści 1 raz, no i 3 podzielić przez 3 to po prostu 1, tak? Czyli reszty mamy 0, ale mamy mieć resztę powiększoną o 1, czyli tutaj tą jedynkę sobie dopisujemy. Teraz czwórkę. Może na tej czwórce będzie lepiej widać, jak tą resztę liczymy. Czyli trójka w czwórce nam się mieści jeden raz, no i 1 razy 3 to będzie 3, czyli do czwórki nam brakuje jednego. I to będzie właśnie nasza reszta, powiększona o 1, czyli mamy tutaj dwójkę. Jeszcze podstawmy sobie piątkę. Gdy piątkę podzielimy przez 3, no to trójka nam się w piątce mieści jeden raz i zostanie nam reszty 2. No bo 1 razy 3 to 3, plus nasza reszta, czyli plus 2, to da nam 5, czyli jeżeli dwójkę powiększymy o 1, otrzymamy trójkę. No i teraz możecie sobie zauważyć, że tutaj te nasze reszty będą się pojawiały cyklicznie, będą nam się powtarzały. Mamy 0, 1, 2, 0, 1, 2, dalej będzie dokładnie tak samo, 0, 1, 2 i tak dalej. Czyli tak samo, jeżeli będziemy te reszty powiększali o 1, one nam się powtarzają tutaj, no to to, co otrzymamy tutaj w miejscu y, także będzie nam się powtarzało. Mamy cały czas 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i tak dalej. A więc możemy już wykres sobie funkcji f narysować. No i zaznaczmy te punkty w układzie współrzędnych. Mamy punkt o współrzędnych 0, 1, czyli tutaj. Poczekajcie, zmienimy sobie tutaj kolor 0, 1. Następnie punkt 1, 2.
Następnie 2, 3, później 3, 1, 4, 2 i 5, 3. I to jest właśnie wykres funkcji f. Odczytajmy jeszcze zbiór wartości tej funkcji, czyli tutaj mamy na y jedynkę, następnie tutaj na y mamy 2, no i jeszcze tutaj mamy trójkę. To będzie cały zbiór wartości. W kolejnym kroku mamy narysować wykres funkcji g i mamy podany wzór następujący, że g od x to minus f od x, czyli jak widzimy, mamy tutaj symetrię względem osi OX-ów. A więc teraz spójrzmy na wykres funkcji f. No i punkty musimy przenieść. Z tego punktu tutaj, ten punkt przeniesiemy tutaj, punkt kolejny to będzie ten, także przenieśmy. Jeszcze ten punkt, ten, no i ostatni mamy 3 powyżej osi x-ów, czyli przenosimy 3 jednostki poniżej osi x-ów. No i to będzie wykres funkcji g. Mamy jeszcze podać zbiór wartości tej funkcji, czyli to sobie odczytajmy. Mamy zatem tak, najpierw minus jedynkę, bo tyle wynosi y dla tych punktów. Dla tych punktów mamy minus 2 na y. No i tutaj mamy jeszcze minus 3, to będzie zbiór wartości. Podpunkt B w sumie będziemy rozwiązywali bardzo podobnie jak podpunkt A, tu nie powinno być większych problemów. Musimy znaleźć resztę z dzielenia przez 4, a następnie od otrzymanej reszty odjąć 4, bo ma być reszta z dzielenia przez 4 pomniejszona o 4. Wpisujemy sobie dane do tabelki, rysujemy wykres. No i to jest w sumie to, co jest, wydaje mi się, w tym zadaniu najbardziej skomplikowane. Natomiast spójrzmy, jeżeli chodzi o podpunkt C, bo tu mamy połowę jej reszty z dzielenia przez 5. Czyli może jeszcze ten przykład zróbmy. Czyli tak, jeżeli chodzi o x, no to wybieramy je spośród liczb naturalnych. No i kilka tych liczb sobie tutaj wpiszmy. Tutaj się za wiele nie zmieni. Następnie mamy mieć połowę reszty z dzielenia przez 5. No to bierzemy sobie pierwszą liczbę, czyli bierzemy sobie 0, dzielimy przez 5, no to oczywiście otrzymamy 0, no i reszty 0. Połowa z 0 to nadal będzie 0. Mamy tutaj wpisać połowę jej reszty dzielenia przez 5. Teraz jedynkę. No to oczywiście w piątkę w jedynce nam się nie mieści, reszty nam pozostanie 1. No i teraz połowa z jedynki to będzie 1 druga. Teraz weźmy dwójkę. 2 podzielić przez 5, no to piątka w dwójce nam się nie mieści, no i nam zostanie reszty 2. No to połowa z dwójki to będzie 1. Następnie mamy trójkę.
3 przez 5 to będzie 0 i reszty 3. Połowa z 3 to będzie 1 cała i 1 druga. Lecimy dalej. Teraz bierzemy sobie czwórkę. Gdy 4 podzielimy przez 5, no to piątka w czwórce nam się mieści 0 razy i nam zostanie 4 reszty. Nas interesuje połowa reszty, czyli połowa z 4 to będzie 2. Mamy piątkę. No to tutaj troszkę będzie inna sytuacja, bo piątka w piątce nam mieści się jeden raz. 1 razy 5 to będzie 5, czyli reszty będziemy mieli 0. Połowa z 0 to nadal 0. Teraz szóstkę. Jeżeli 6 podzielimy przez 5, no to piątka nam się w szóstce mieści jeden raz. 1 razy 5 to będzie 5, czyli do 6 nam brakuje jednego. Połowa z jedynki to będzie 1 druga. Siódemka. Jak 7 podzielimy przez 5, to okaże się, że piątka mieści nam się jeden raz i nam zostanie dwa reszty. Sprawdźmy. 1 razy 5 to 5, plus reszta, czyli plus 2 da nam 7. Nas interesuje połowa reszty, czyli 1. No i zobaczcie, że tutaj już pewien schemat powinniście zauważyć. Mamy 0, 1 druga, 1, 1, 1 druga, 2, 0, 1 druga, 1. Czyli teraz teoretycznie powinno być 1, 1 druga, a następnie powinna się pojawić dwójka. No sprawdźmy, czy to będzie prawda. Czyli teraz bierzemy sobie ósemkę, a później dziewiątkę. Czyli 8 podzielić przez 5, no to piątka w ósemce mieści nam się jeden raz. No i do ósemki nam będzie jeszcze brakowało 3, połowa z trójki to faktycznie 1 i 1 druga. No i jeszcze dziewiątkę zobaczmy. Gdy 9 podzielimy przez 5, no to piątka nam się w dziewiątce mieści jeden raz. 1 razy 5 to 5, do dziewiątki brakuje nam 4, połowa z tej reszty to będzie 2. No dobra, mamy już tutaj punkty, które należy zaznaczyć w układzie współrzędnych. Pierwszy punkt 0, 0, punkt następny 1, 1 druga, czyli tutaj, następnie 2, 1, później 3 i 1 i 1 druga, następnie 4 i 2, później mamy 5, 0, 6 i 1 druga, 7, 1, 8, 1 i 1 druga, no i jeszcze 9 i 2. I to będzie wykres funkcji f. Widzicie, w jaki sposób nam się ten wykres tutaj układa. Mamy teraz podać zbiór wartości tej funkcji. Może tutaj sobie zapiszmy. Czyli jakie nam się y będą powtarzały. No będziemy mieli 0, 1 drugą, 1, 1 i 1 drugą, ewentualnie 2. No bo później znowu zaczynamy 0, 1 druga, 1, 1, 1 druga, 2, no i znowu 0, 1 druga i tak dalej, i tak dalej. Czyli to będzie cały zbiór wartości. I w kolejnym kroku mamy narysować wykres funkcji g od x o wzorze minus f od x. Czyli teraz to sobie zróbmy. Czyli tak, ten punkt nam pozostanie na miejscu, ten punkt przeniesiemy tutaj, ten punkt w to miejsce, teraz tutaj mamy 1 i 1 drugą, następny punkt tutaj, ten punkt znowu nam pozostanie na miejscu, ale ten już się znajdzie tutaj. Teraz ten punkt, ten, to będzie minus 1 i 1 druga, no i jeszcze ten, i to będzie wykres funkcji g. No i odczytajmy jeszcze zbiór wartości funkcji g, to sobie zapiszmy. Czyli od najniżej położonego punktu, czyli najniżej będą położone tutaj na wykresie, jak widzicie, te punkty, czyli mamy minus 2, następnie tu mamy minus 1 i 1 druga, później minus 1, jeszcze minus 1, minus 1 druga po prostu, tak, minus 1, minus 1 druga, no i jeszcze 0 i to będzie zbiór wartości funkcji g.